Prokuratura w Białymstoku wszczęła śledztwo w sprawie Krzysztofa Kononowicza, który zmarł szóstego marca. Sprawa nie dotyczy jednak samych okoliczności jego śmierci. Śledczy sprawdzają, kto się nad nim znęcał w ostatnich latach. Krzysztof Kononowicz zmarł szóstego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku w wieku sześćdziesięciu dwóch lat. To jedna z najbardziej rozpoznawalnych ikon polskiego internetu. Ostatnie tygodnie życia spędził w hospicjum, dokąd trafił po długiej walce z chorobą. Kononowicz zasłynął w dwa tysiące szóstym roku dzięki wyborczemu spotowi z hasłem, żeby nie było niczego. Nie został prezydentem Białegostoku, ale zyskał ogromną sławę. Szczyt popularności przeżywał, gdy zamieszkał z nim Wojciech Major Suchodolski, a patostreamy były pokazywane na kanale Mleczny Człowiek. Ich wspólne życie, libacje i kłótnie codziennie śledziły tysiące internautów. Niestety cała ta kariera miała mroczną stronę i brak szczęśliwego zakończenia. Ostatnie lata życia Kononowicza to niestety historia upadku i wykorzystywania. Pojawiały się zarzuty, że osoby z jego otoczenia czerpały zyski z jego wizerunku, zaniedbując jego potrzeby. Do prokuratury wpłynęło kilka zawiadomień. Śledczy sprawdzają teraz jedno z nich. Jest ono prowadzone przez prokuraturę rejonową Białystok Południe w kierunku znęcania się psychicznego nad osobą szczególnie podatną na krzywdę ze względu na stan psychiczny i życiową sytuację. Wygląda na to, że pod lupą śledczych są między innymi sami widzowie, którzy przesyłali Kononowiczowi różne prezenty. Sprawę zgłosił student prawa z Krakowa, Konrad Kawula, który przeanalizował ponad trzy tysiące filmów i złożył ponad dwustustronicowe zawiadomienie.